Każdy nowy dzień jest szansą, by odnaleźć się. Każdy nowy dzień pozwala, by zrozumieć, że nawet chwila ta najmniejsza, niechaj będzie najważniejsza. Tak niewiele wiesz o świecie, który wokół jest. Tak niewiele wiesz o wszystkim, co otacza cię. Płoną barwne korytarze twoich nierealnych wrażeń. Wlewam światło do twej głowy, bo nie mogę patrzeć. Zabić siebie. Czy tego właśnie chcesz, tego właśnie chcesz? Zamknąć oczy i nie obudzić się, nie obudzić się. Zabić siebie. Czy tego właśnie chcesz, tego właśnie chcesz? Zamknąć oczy i nie obudzić się, zranić tyle serc. Nie obawiaj się odbicia, które w lustrze jest. Nie obawiaj się, że miłość nie dosięgnie cię. Aj, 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 aj. Płoną barwne korytarze twoich nierealnych wrażeń. Wlewam światło do twej głowy, bo nie mogę patrzeć. Zabić siebie. Czy tego właśnie chcesz, tego właśnie chcesz? Zamknąć oczy i nie obudzić się, nie obudzić Się, zabić siebie. Czy tego właśnie chcesz, tego właśnie chcesz? Zamknąć oczy i nie obudzić się, zranić tyle serc. Zabić siebie. Czy tego właśnie chcesz, tego właśnie chcesz? Zamknąć oczy i nie obudzić się, nie obudzić się. Zabić siebie. Czy tego właśnie chcesz, tego właśnie chcesz? Zamknąć oczy i nie obudzić się, zranić tyle serc.
I jesteśmy pewnie. Witamy po przerwie.
Jesteśmy.
Zaczęliśmy teledyskiem. Dlaczego zaczęliśmy teledyskiem? Ponieważ mamy muzycznych kolejnych gości. Co prawda zmieniliśmy troszeczkę klimat jak gdyby i strony, tak?
I strony.
<laughs> Ponieważ cały zespół nie zmieścił się na tej kanapce, na której siedzą z reguły goście. Witamy zespół, który nazywa się jak?
Yokashin.
Yokashin. Witamy zespół Yokashin. Zbyszek Bieniak, wokalista i lider zespołu. Dalej mamy, tu już musiałem być, posiłkuję się karteczką. Tomek, Piotr, Piotr, Rafał i Ilona.
Ilona.
Witamy zespół yokashin, warszawski zespół z Pragi, tak?
Witamy. Warszawski. No, nie do końca. Jestem z Pragi, reszta jest porozrzucana. O, przepraszam bardzo. Och, jakie faux pas. Praga, no w zasadzie też Praga, choć daleka dosyć. Wola. To nie wiem, gdzie już mieszkasz w tej chwili, bo ciągle zmienia adresy.
Generalnie warszawski zespół.
Czyli warszawiacy.
Jesteście na rynku muzycznym już 10 lat.
11.
11.
11.
Mhm.
To jest jeden ze starszych teledysków, żeśmy tutaj sobie oglądali z wami. Żeśmy trochę ich nawet chwalili, nie? Bo jest taki w sumie niezły jak na
Tak, dosyć ciekawa produkcja.
Jak na 96 rok, to myślę, że jest
tamte lata.
Mhm.
całkiem, całkiem niezłe.
Mnie natomiast zadziwia jedna rzecz, żeśmy już, bo znamy się prywatnie ze Zbyszkiem.
No, niestety.
<laughs> Zbyszek, Zbyszek, jesteś zawodowym tekściarzem.
Rozumiem cię.
Naprawdę? No dzięki.
Jak? No przepraszam, żyjesz z tego. Żyjesz także z pisania tekstów, żyjesz z muzyki.
Tak, to prawda.
Dlaczego przez 11 lat zespół yokashin nie miał takiego super przeboju, który byłby no, waszą marką rozpoznawalny?
No w sumie miał ten jeden, prawda, sławetny.
Znaczy właśnie utwór, który przed chwilą oglądaliśmy, czyli Zabić siebie, mimo wszystko był przebojem.
Tak.
Był na pierwszych miejscach radiowych list przebojów, telewizyjnej jedynki. Dzięki temu utworowi mieliśmy naprawdę poważnych sponsorów.
Ale to była debiutancka płyta, czy to była już druga płyta?
To była druga płyta. To była już druga płyta. Pierwsza płyta została wyróżniona Fryderykami, co też nie jest jakby, nie przeszła bez echa, tym bardziej, że była to płyta niezależna, czyli zrobiona gdzieś tam bez firmy i zauważona.
Czyli też nie przeszła bez echa w sumie.
Uważam, że to jest jakiś tam sukces dosyć poważny, który zaowocował podpisaniem kontraktu z BMG w następnej edycji płyty, czyli tej drugiej. Także to nie jest tak, że zespół przez 11 lat gra w garażu. To jest nieprawda. Szymon.
<laughs> Dobra, przygotował się, tu pojechał mi tekst, no ale ja tak i tak dalej się upieram do tego.
Bardzo proszę.
No nie macie takiego, rozumiesz, takiego power playa, czegoś, z czego będziecie zawsze do końca rozpoznawalni, aczkolwiek być może, że to jest przed wami jeszcze.
To znaczy, wiesz co, <clears throat> naszym założeniem nie jest granie, wiesz, takich hiciorów, bo nie o to nam chodzi.
Hiciorów?
My chcemy grać to, co czujemy, czyli generalnie nie zależy na jakichś tam przebojach typu, wiesz, który będzie rozpoznawalny w całej Polsce przez 2 miesiące i wszyscy zapomną o tym. Bo na przykład utwór Zabić siebie, do dzisiaj dostajemy informację, że ten utwór jest słuchany, grywany. Może nie jest to jakiś tam mega hit, wiesz, na skalę świata, ale działa.
No ale zdecydowanie jest to coś, co was
On cały czas działa, ponieważ jest w pewnym sensie ponadczasowy. Co z tego, że to, wiesz, nie jest grane, wiesz, w najlepszych radiach typu, już nie, pewnie nie można mówić, no właśnie.
No, dokładnie. Mhm.
To jest utwór, który zawsze będzie sztandarowy i będzie rozpoznawalny. I już chyba drugie czy trzecie pokolenie się uczy na tym utworze muzyki.